Lego Mario Time!
Dokładnie, Lego Mario Time. Mój kolega ma rację. Dziś wjeżdżamy z kolejnymi zestawami malutkimi, ale zestawami z Lego Mario. Jest tutaj tego trochę, ale nie będę teraz przedłużał. Zaczynajmy. I tak jak wiecie, Lego Mario króluje teraz w internecie. Mamy tego trochę. Dzisiaj otworzymy sobie polibaga, jednego takiego z grzybkiem. Otworzymy sobie drugiego polibaga. Niespodziankę. Nie wiadomo, co się tam znajduje. Wy wiecie, ja nie wiem. Ciekawe. Jestem bardzo ciekaw. I mamy też dwa power packi, moi kochani. Tak jest, mamy dwa power packi dla Lego Mario. Dwa stroje, będziemy mierzyć, będziemy sprawdzać, jak to wygląda. Dobra, nie będziemy przedłużać. Zacznijmy może od naszych polibagów. Będziemy tutaj otwierać je na bieżąco, składać i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. To otwieramy. Zobaczymy, co się znajduje w środku. Sorry, ciast, Mario. To jest w środku, moi mili, kilka części. Mamy instrukcję, o dziwo. Mamy instrukcję, jak zbudować tutaj naszego grzybka. Będzie to szybka akcja, bo wszystkie te grzybki wyglądają tak samo, a nas i tak najbardziej interesuje, co się stanie, gdy nasz Mario nastąpi na tego grzybka lub ewentualnie, no czekajcie, jak zwykle zapomniałem, siast, no come on, proszę bardzo, grzybulec jest nasz. Dobra, no dawaj. I mamy zbudowaną część planszy. Tadam! Jest grzybek i znak zapytania, moi kochani. Jest grzybek i znak zapytania. I teraz będziemy mogli sprawdzić, co to nam daje. To nam daje... Proszę bardzo.
Mamy grzybeczka, tak jest, dostaliśmy życie, a 10 monet dostaliśmy. Proszę bardzo, czyli mamy taki dodatkowy zestawik. Tak to wygląda, na pewno się to przyda. Będzie spoko. A teraz zobaczmy, co mamy w naszym polibaszku. Uwaga, możemy mieć jedną z 10 figurek. Możemy mieć ducha, gumbasa, a tu mamy co? Co to jest? Moi kochani. Nie jest to duch, nie jest to bomba, nie jest to żółw, nie jest to drugi żółw, nie jest to rakieta. Lego Mario Time! Już sprawdzamy, co to mamy. Blooper. Jakaś taka kałamarnica, moi mili. Mamy tutaj fajne elementy, jak możecie zauważyć. Bardzo mi się podoba ten element, w ogóle dobrał się do koszulki, do koloru koszulki. Mamy tutaj kawałek trawki, mamy tutaj 3 gwiazdeczki i mamy podstawkę, mamy też kod kreskowy. Zaraz zobaczymy, co ten kod kreskowy nam tutaj daje. Zbudujmy sobie szybko naszą kałamarniczkę. Wszystko jest w kolorze białym, jak sami możecie zauważyć. Myślę, że będzie to bardzo szybka sprawa. I bardzo fajnie, że wszystko mamy nadrukowane. Wszystko mamy nadrukowane w tych zestawach. Jest to niesamowicie fajne, że jest to nadruk. Oby tak dalej. Zobaczymy zaraz, co powie nam Mario na temat naszej kałamarnicy po stanięciu na nią. Zaraz zresztą zobacz. Pierwszy raz otwieram tego polibaga i tutaj z tyłu, moi mili, mamy pokazane, jak wyglądają wszystkie nasze 10 rzeczy, które możemy znaleźć, 10 naszych przeciwników i nie tylko. I muszę przyznać, że jest to fajnie wyglądająca sprawa. Mamy tu jakiegoś kaktusa, mamy tutaj naszego gumbasa ze skrzydełkami, mamy tutaj naszą bombę, tutaj mamy kolejne jakieś ze skrzydełkami, też wygląda, latające to jest coś, jak pod wodą. Naprawdę spoko, czyli trzeba będzie więcej kupić i otworzyć więcej, moi mili. Czekajcie, bo wyrzuciłem to i nie wiem teraz, z czym to się je.
Proszę bardzo, siast. To musi się kończyć tutaj. To musi być tutaj. Super. I nasza podstaweczka. Jedna gwiazdeczka, druga gwiazdeczka, podstaweczka i gwiazdeczka. Gwiazdeczka, jeszcze jedna gwiazdeczka. No i muszę Wam przyznać, że całkiem spoko to wygląda. Całkiem spoko jest to wmontowane. Nie wiedziałem, że tak to będzie fajnie się wszystko komponować. Muszę przyznać, że jestem zadowolony z tego i oby więcej takich polybagów było. Uważam, że bardziej mi się podobają niż minifigurki. Mam tutaj dużo fajniejszych części. Dobra, a teraz sprawdźmy, co się stanie, gdy Mario stanie na naszą. A mamy jeszcze życie z ostatniego, także nawet jakby się nam nie udało. Poszedł na dno, widzicie? Plum, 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 plum. Dobra, czyli tylko tyle, że możemy tutaj nastukać pieniążka. Dobra, teraz może przebierzemy sobie Mario, co? Tak jak powiedziałem wcześniej, fajnie to wygląda, nie? Fajnie. Tak jak powiedziałem wcześniej, mamy tutaj dwa sety Power Up paki dla Mario. Mamy jednego liska kota <laughs> i mamy tutaj Mario rzucającego ogniem. Dobra, sprawdźmy sobie może tego najpierw. Trzeba go będzie jakoś otworzyć. Otwórzmy go zatem. Mario, nie pomagasz, to nie przeszkadzaj. Ale dali kleju, co? Dobra, spróbujmy to otworzyć. Bez większych zniszczeń może. Co się znajduje w środku? Ok, mamy tutaj nasze ubrańko pierwsze, czyli możemy tutaj powiedzmy naszego Mario rozebrać trochę. I teraz tak, nie ma tutaj żadnych chipów, nie ma żadnych metalowych części, wszystko jest plastikowe. Więc jak Mario rozpoznaje, że to Mario, że ma taki strój, a nie inny?
Jak myślicie, jak? Już Wam mówię, nie wiem, czy będzie widać. Widać. Tutaj mamy takie wcięcia, jest ich 6. Na brzuchu Mario. Mamma mia! Na brzuchu Mario mamy też 6 tutaj takich metalowych, jak to wtyczek można powiedzieć. I gdy wciśniemy odpowiednie, włączy nam się odpowiedni kod. Czyli teraz, jak sami możecie zobaczyć, czekajcie tutaj, dwa wystają. I gdy założymy to, od razu nasz Mario się zmienia. Gdy zobaczymy do niebieskiego, wystają znowu dwa po bokach. Tamte były dwa w środku, tutaj mamy dwa po bokach. I dzięki temu wiemy, że nasz Mario jest taki, a nie inny. Czyli ma taką moc, a nie inną. Tak to wygląda, moi mili. Tutaj mamy jeszcze taką szybką akcję, jak schowek na jego ubrania, powiedzmy. Proszę bardzo. I mamy też czerwone klocuszki, czyli mamy ogień. Tak jest. To kojarzy nam się z ogniem i tutaj możemy sobie zamontować jego rzeczy, jeśli ich nie używamy lub ewentualnie możemy zmienić na następne. A w następnym co mamy? Moi mili. W następnym mamy kota. A, czekajcie, bo tutaj jeszcze jest taka akcja, że to powinno się jakoś robić, żeby on rzucał tym ogniem, ale to trzeba by wejść już na aplikację, moi kochani. Czekajcie, może jest pokazane tutaj. Niestety nie jest, ale wiem, że to się jakoś robi. Dobra, sprawdźmy kota, tak jak mówiłem. Pyk, kota już mam zbudowanego. Uwaga. I wsadzamy go tak. I mamy kota. I każdy z tych stroi ma jakieś tam swoje właściwości, tak jak powiedziałem. I tak jak ten drugi biały powinien strzelać ogniem, tak ten może chodzić po ścianach. O. No właśnie, gdy chodzimy po ścianach, dostajemy punkty. Jeśli sami jeszcze możecie zobaczyć, tutaj mamy nadruk ogonka. Mamy ogonek. I tutaj mamy jeszcze jakiś kawałek czegoś, rysunku, że może ma inny kolor sierści, po prostu tak jak i na daszku. Ma też dwa wielkie uszęta. Tak jest. Dobra, moi kochani, to było na tyle tak naprawdę tego otwierania i tego wszystkiego. Dajcie znać w komentarzach, co byście jeszcze chcieli zobaczyć tak naprawdę na tym kanale. Jakieś inne Lego Mario, może całkiem coś innego, nie Lego. Dajcie znać, jeśli mielibyście ochotę, piszcie, będziemy rozważać każdą możliwość. Jestem otwarty na wasze propozycje, więc dajcie znać, co i jak. Będziemy budować, będziemy recenzować, będziemy robić wszystko. A już przygotowuję się, obiecuję do tych live'ów, ale przygotowuję się do nich. Przygotowuję się i zrobimy za niedługo, jak tylko będę miał jakieś popołudnie wolne. A myślę, że będzie to niedziela. Spróbujemy zrobić jakiegoś próbnego live'a. I coś będziemy kminić. Także wy dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. Ja się będę szykował do kolejnych recenzji. Bądźcie grzeczni i niech geek będzie z wami. Yo!